Tereny popowodziowe od kataklizmu nieustannie zmagają się z trudną sytuacją. Brak wsparcia i powolna odbudowa, a teraz jeszcze dochodzą informacje o planowanym zamknięciu jednej z lokalnych szkół.
Społeczność, rodzice i nauczyciele się sprzeciwiają, ale samorząd nie słucha ich głosu. I o sprawie więcej opowie nasz reporter Stanisław Pyżanowski.
Telewizja wpolsce24 wsłuchuje się w głos rodziców, nauczycieli z gminy Kłodzko. Jesteśmy przed szkołą numer 8 w tym pięknym mieście dotkniętym w ubiegłym roku przez straszny kataklizm. Szkoła numer 8 imienia Władysława Stanisława Reymonta miałaby zostać zlikwidowana, pomimo tego, że w mieście 5 szkół zostało wyremontowanych. Właśnie ta szkoła zlokalizowana w przepięknym, zabytkowym budynku, w doskonałej lokalizacji, ma zostać zlikwidowana. Takie są plany. Pytamy zatem mieszkańców o to miejsce. Z nami są nauczyciele, rodzice, ale także absolwenci tej szkoły. Pytam zatem o tradycję tej szkoły i dlaczego protestujecie, dlaczego nie zgadzacie się, żeby ta szkoła została zlikwidowana.
Czy ja przede wszystkim chciałbym wskazać na specyfikację tej szkoły. Jest to szkoła, która należy do gminy wiejskiej, natomiast znajduje się na terenie miasta i otwiera ona zupełnie inne możliwości dla dzieci. Możliwe są różne spotkania, spotkania dodatkowe, zapraszanie różnych gości, prowadzenie zajęć w terenie, wycieczki dużo łatwiej zorganizować w szkole, która znajduje się w mieście. Także dynamika tej szkoły jest zupełnie inna, jest ona naprawdę bardzo cennym elementem tego miejscowego tutaj systemu edukacji. Dlatego jako Ruch Narodowy i Konfederacja będziemy stać po stronie nauczycieli i uczniów.
Ta szkoła to oczywiście poza tym, że placówka edukacyjna, to także miejsce pracy dla nauczycieli, dla wykwalifikowanej kadry. Wiele uczniów tej szkoły posiada orzeczenie. To są uczniowie, którzy mają szczególne potrzeby. Jakie to są potrzeby, jak wygląda nauczanie w tej szkole, jaka jest atmosfera?
Tak, jestem nauczycielem współorganizującym proces kształcenia, czyli nauczycielem, który właśnie wspiera dzieci niepełnosprawne właśnie w tej nauce. Te dzieci zawiązują z nami więzi i tak naprawdę nasze tutaj działania tylko do tego dążą, żeby te dzieci rozwijały się jak najlepiej. No, ciężko mi jest o tym mówić, ale w pierwszy dzień po spotkaniu z panem wójtem dziecko, którym się opiekuję, zapytało mnie, czy pójdę z nią do następnej szkoły, bo po prostu nie chcę. Ta więź jest jednak taka mocna i tak naprawdę to dziecko, no nie wiem tak naprawdę, jak będzie funkcjonowało w tej nowej szkole.
Pytamy zatem rodziców, co uważają na temat tego chyba szalonego pomysłu. Być może w tej szkole po prostu jest za mało dzieci, że jest ona nierentowna.
Z tego, co wiemy, ze wszystkich dokumentów, które przeanalizowaliśmy, do naszej szkoły uczęszcza 218 uczniów, tak jak wspomnieliśmy wcześniej. Subwencja powinna wynosić około 3 milionów na uczniów, licząc również dzieciaki z orzeczeniem. Subwencja przekazywana, informacja przekazywana subwencji przez władze wynosi około 2 milionów, więc gdzieś w rachunkach mają nieścisłości. Chcielibyśmy też również to wyjaśnić z panem wójtem, gdzie są pieniądze, które powinny być przeznaczone dla naszych dzieci, które powinny wrzucać jakby w koszty, czy w koszty, w zyski naszej szkoły, a nie są do nich liczone.
Panie senatorze, czy możliwe jest, że ktoś po prostu sobie zaplanował coś, jakieś inne plany na ten, no skądinąd niezwykle wartościowy obiekt?
No, mam nadzieję, że nie, mam nadzieję, że nie. Powiem szczerze, że musimy zrobić wszystko, żeby tą szkołę utrzymać. To jest szkoła podstawowa imienia Władysława Reymonta w Kłodzku. To szkoła z bogatymi tradycjami, ale to szkoła z wysokim poziomem nauczania. Uczęszczają do tej placówki dzieci nie tylko z gminy wiejskiej Kłodzko, ale również z miasta Kłodzka, z innych gmin. Także praca tutaj kadry pedagogicznej, praca nauczycieli jest na bardzo wysokim poziomie. Rodzice chcą posyłać dalej dzieci do tej szkoły i ta szkoła naprawdę ma przyszłość. Dzisiaj chciałbym w imieniu tutaj również rodziców zaprotestować i zwrócić się jako senator z apelem do pana wójta Zbigniewa Tura i do wszystkich radnych gminy Kłodzko. Wycofajcie się z tego szkodliwego pomysłu likwidacji tej szkoły. Wycofajcie się z podjęcia tej uchwały intencyjnej w sprawie likwidacji szkoły, która rozpoczyna procedurę likwidacyjną. Ja przypomnę, bo jestem już 10 lat senatorem, że przez 8 lat do niedawna rządziło Prawo i Sprawiedliwość. Ministrem edukacji była Anna Zalewska, był pan Dariusz Piontkowski, był pan Przemysław Czarnek. Nie było zgody na likwidację żadnej placówki oświatowej w Polsce i mam nadzieję, że również teraz uda się powstrzymać te szkodliwe plany likwidacji tej placówki.
Bardzo dziękujemy. Jesteśmy tutaj w Kłodzku po to, żeby ten głos rodziców, nauczycieli, mieszkańców tego miasta był usłyszany przez pana wójta. Mieszkańcy, rodzice, nauczyciele, wszystkie strony apelują do władz o to, żeby ta placówka edukacyjna nie została zlikwidowana.
O tym z Kłodzka Stanisław Perzanowski sprawie będziemy się przyglądać, a teraz